Marek Przybyłowicz. Z, od wielu lat mieszkam w Edynburgu, ale sercem zawsze jestem i pozostanę Pilaninem. W związku z tym chciałem Państwu powiedzieć kilka słów o otwarciu pomnika, o odsłonięciu pomnika niedźwiedzia y, Wojtka, który odbył się niedawno w samym sercu Edynburga. Dlatego postanowiłem tam uczestniczyć w tym, w tym wydarzeniu, żeby Państwu o tym opowiedzieć. Kiedy wojna się zakończyła, został, e, dostał książeczkę wojskową, dostał e, stopień kaprala i miejsce na Batorym. Dopłynął razem z polskimi żołnierzami do Glasgow i tam był witany jak bohater. E, znalazł się na szkockiej farmie wraz z polskimi żołnierzami. Swobodnie poruszał się po okolicy, wszyscy go znali. Je, został, zostawał w, zapraszany na, do przedszkoli, na zabawy. Uwielbiał zabawy taneczne, gdzie rozrzewniał się, kiedy słyszał grę skrzypiec. Żołnierze zaczęli się rozjeżdżać po świecie, niektórzy wrócili do Polski. No jedynym wyjściem dla misia było umieszczenie go w komfortowych warunkach w edynburskim zoo. No niestety miś o słowiańskiej duszy i, i nieraz rogatej, wychowany przez polskich żołnierzy, bardzo tęsknił, bardzo tęsknił. Żołnierze, ci, którzy go znali, często przychodzili do ogrodu zoologicznego. Wystarczyło zawołać go po imieniu, yy, machał łapą, podchodził do ogrodzenia. Niestety z, yy, zmarł w bardzo młodym jak na niedźwiedzia wieku, prawdopodobnie z tęsknoty za, za wojaczką, za wojskowym życiem. Yy, historia Wojtka jest niesamowita. Yy, opisała ją pani, która miała kontakt jako mała dziewczynka właśnie, pani, pani Ol-, Olrin Orr. Bardzo polecam tą książkę. To są przygody właściwie, przygody niesamowite. To są przygody, które możemy porównać do przygód psa Szarika, tylko że te są autentyczne. Historia Wojtka. My zostaliśmy z niej tutaj w Polsce w latach powojennych zupełnie ograbieni. Właściwie o Wojtku się nie wspominało. Nikt nie wiedział do lat dziewięćdziesiątych praktycznie o tym, że był Wojtek, ponieważ każde wspomnienie y, misia Wojtka musiało pociągać za sobą wspomnienie y, armii generała Andersa, bo to się wiąże nierozerwalnie.
I po prostu zostaliśmy ograbieni z tak, z tak niesamowitych yy, wspomnień, z tak niesamowitych wrażeń. Fundacja, która powstała, yy, która się nazywała, yy, nazywa się Wojtek Trust, bardzo zadbała o reklamę. Wielkie yy, rysunki Wojtka pojawiły się na autobusach miejskich. Dzięki temu udało się uzbierać ogromną sumę trzystu tysięcy funtów, yy, dzięki której został zbudowany pomnik misia i polskiego żołnierza, który, który, który opiekuje się misiem. Darczyńcami byli nie tylko Polacy, ale bardzo dużą część stanowili Szkoci, wśród których właśnie legenda misia Wojtka była dużo bardziej żywa i znana niż wśród, wśród Polaków, wśród Polonii. Zebrano te pieniądze. Pomnik został wykonany w szkockim warsztacie, ale ciekawostką jest fakt, że miś i żołnierz stoją na polskiej ziemi, ponieważ y, takie duże podium, na którym, na którym oni się znajdują, zostało zrobione w Polsce i przywiezione z Polski. To jest też takie symboliczne. Odsłonięcie pomnika nastąpiło o godzinie trzynastej, ponieważ każdego dnia o godzinie trzynastej na zamku edynburskim, który górował tak jak Monte Cassino, odbywa się wystrzał armatni. Ponieważ Wojtek służył w artylerii, w jednostce zaopatrującej artylerię, więc to był też taki dosyć symboliczny moment. Spojrzał wówczas daleko na, na wysoko na miejsce tego strzału. Mógł zobaczyć, że zanim rozwiał się dym, obok brytyjskiej flagi powiewającej nad zamkiem była również flaga, flaga polska. Znamiennym był fakt również, że mimo ulewnego deszczu było widać, że nie tylko Polacy, ale również mnóstwo Szkotów przyjechało na otwarcie tego pomnika. Łącznie z, y, y, można było zauważyć dwie czarne limuzyny y, polskiego konsula, y, najważniejszego człowieka w, w Edynburgu, burmistrza Edynburga. Oni, oni dokonywali y, odsłonięcia tego pomnika w centrum miasta, wśród hałasu y, silników y, autobusowych nagle rozległa się trąbka sygnałowa, która zagrała polski hymn i tak jak na Monte Cassino odegrała również hejnał. Znamienite było, że zaraz potem y, odezwała się szkocka kobza, która też tam odegrała coś swojego.
Ten tłum kilkuset tysięczny, który się tam zgromadził, nagrodził y, to wszystko gromkimi oklaskami. No i potem zaczęła się część nieoficjalna, która polegała na tym, że żeby dostać się do Wojtka i go pogłaskać. No niestety tłum był tak duży, że trzeba było sporo cierpliwości, ale dzięki temu można było zawrzeć różne ciekawe znajomości. Było mnóstwo Szkotów, którzy akcentowali swoją przyjaźń, swój, swój związa- związek z Polakami. Jeden Szkot wystąpił nawet w kilcie, który nazywa się Wojtek. Specjalnie, specjalnie utkany kilt z biało-czerwonym, z biało-czerwoną, biało-czerwonym paseczkiem. Zacząłem rozmowę z pewnym panem ubranym, z pewnym żołnierzem ubranym w mundur polskiego żołnierza. Przeprosił mnie, że nie mówi po polsku, ale on kocha Polskę, jest Szkotem, on kocha Polskę, jego żona jest Polką i on nie wyobraża sobie, żeby dzisiaj tu nie być w polskim mundurze. Były polskie dzieci z najnowsze pokolenie, z szkółki, z sobotniej szkółki, które były bardzo zainteresowane, a więc już to najnowsze pokolenie. Byli weterani, którzy osiedlili się w Edynburgu tuż po wojnie. Robili sobie wspólne zdjęcia, robili sobie zdjęcia y, z tym panem Szkotem w kilcie. Y, była tam grupa rekonstrukcyjna. To było też niesamowite. To byli, oni byli ubrani w mundury od y, generała Andersa. My tutaj, wychowani w kraju na czterech pancernych, y, dla nas to było zupełne novum i wielka atrakcja. Również trafiłem na grupkę około czterdziestu maluchów w kamizelkach odblaskowych, bardzo daleko gdzieś z serca Anglii, po to, żeby zobaczyć misia, żeby być na otwarciu pomnika, odsłonięciu pomnika, ponieważ dużo się uczyli, dużo słyszeli. Zrobili sobie symboliczne zdjęcie właśnie z tą grupą rekonstrukcyjną. Takie połączenie pokoleń. No i można by dużo, dużo różnej symboliki wysnuć z tego zdjęcia. Byli również oczywiście weterani, ale moją uwagę przykuł pan w czarnym garniturze, w berecie z polskim orłem i z biało-czerwoną opaską. Syn żołnierza z dywizji generała Maczka. Powiedział mi, że ma bardzo wiele wspomnień, bardzo wiele zdjęć, dokumentów, ale nie wie, co z tym zrobić. I właśnie jest tutaj pod pomnikiem. Pokazywał mi legitymację Krzyża Walecznych swojego ojca z autentycznym podpisem generała Maczka, którą ojciec wręczył mu na dwudzieste urodziny.
I wówczas wpadłem na pomysł, że przecież w Koronowie jest szkoła, która nosi imię generała Maczka. Zapytałem się go, czy nie zechciałby nawiązać kontaktu z tą szkołą. Bardzo się ucieszył, miał łzy w oczach i wymieniliśmy się adresami i teraz po przyjeździe do, do Edynburga na pewno tę sprawę sfinalizujemy ze szkołą w Koronowie, bo już też miałem od nich sygnały, że są bardzo, bardzo zainteresowani, więc właśnie taki jakiś dobry, dobry duch unosi się już w tej chwili nad tym pomnikiem. Jakiś wielki duch polskości i tej przyjaźni polsko-szkockiej, jakiegoś wzajemnego zrozumienia dawnych czasów i, współ, i współczesnych czasów unosił się nad tym pomnikiem i yy, jakoś tak akcentował to, że, że jesteśmy razem, mieszkamy razem, pracujemy razem na dobre i na złe yy, i nie będziemy sobie wypominać ani przeszłości, ani teraźniejszości, po prostu jesteśmy. I to było piękne. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, cała relacja jest w ostatnim numerze Angory, gdzie zamieściliśmy całą relację, może bardziej od strony kulis, z odsłonięcia pomnika słynnego kaprala Wojtka. Dowiaduję się, że jest on coraz bardziej popularny zarówno w Polsce, bo w Szkocji był już od czasów wojny.